Witam, chcę powitać serdecznie przybyłych znamienitych gości na tej ważnej uroczystości otwarcia nowej części oddziału kardiologii inwazyjnej i angiologii Polsko-Amerykańskich Klinik Serca. Chciałbym powitać jak najserdeczniej pana marszałka województwa podkarpackiego, Wacława Ortyla. Również chcę powitać, chcę powitać przedstawicieli władz wojewódzkich, władz samorządowych, pana starostę powiatu mieleckiego Zbigniewa Tymułę, pana prezydenta miasta Daniela Kozdepę, bardzo mi miło, również pana dyrektora Szpitala Powiatowego w Mielcu, który jest współgospodarzem imprezy. Witam, witam również dyrektorów współpracujących z nami szpitali. Witam również inne wybitne postaci z, ze świata medycyny, biznesu i nauki. Witam zaprzyjaźnionych kolegów, z którymi na co dzień, że tak powiem, dzielimy trudy leczenia naszych pacjentów. Witam wszystkich, wszystkich zaproszonych gości, którzy chcieli cieszyć się razem z nami otwarciem tego nowego oddziału. Witam moją dzielną załogę, z, z, która, z którą razem, że tak powiem, staramy się poprawiać, poprawiać zdrowie populacji powiatu mieleckiego. Witam księdza prałata, który nam poświęci oddział bardzo serdecznie. Witam zarząd Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serca, który również jest współorganizatorem, głównym organizatorem imprezy w, w osobie pani wiceprezes Gabrieli Wancek i pana wiceprezesa Jacentego Drapieskiego. Proszę Państwa, miał przybyć osobiście, takie miał plany nasz prezes zarządu Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serca, pan profesor Paweł Buszman. Niestety, tak jak to w naszym fachu bywa, ciężki, trudny zabieg nie, nie, nie pozwolił na przybycie panu profesorowi i prosi Państwa o wybaczenie. Niemniej jednak mamy tutaj godną reprezentację zarządu naszej spółki i, i, i myślę, że, że W ten sposób będziemy, będziemy prowadzić otwarcie naszej nowej części. Proszę teraz o wystąpienie jako współ, współgospodarza, współorganizatora i, i, i który wydatny, która to instytucja wydatny miała udział w budowie tej nowej części, pana starostę powiatu mieleckiego Zbigniewa Tymurę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo gospodarze dzisiejszej uroczystości, Panie Marszałku, Panie Prezydencie, czcigodny Księże Proboszczu, Szanowni Państwo lekarze, zaproszeni goście, koledzy, koleżanki, samorządowcy. Bardzo miło w tak pięknym towarzystwie, w tak pięknym gronie dziś spędzać dzisiejsze popołudnie. W szybkim czasie, w szybkim tempie został, zostaje otwarta następny, następna, następne miejsca w pięknej klinice amerykańskiej, z czego niezmiernie się cieszymy jako starosta, jak również jako cały powiat. Sprawdziliście się u nas przez ten czas, który już jesteście parę lat. Naprawdę opinia w całym powiecie, nie tylko w powiecie, jest bardzo dobra. Ludzie w naszym powiecie żyją dłużej i oby żyli jak najdłużej. To dzięki wam między innymi, bo jako jedna z pierwszych to moja mama właśnie tu była przez pana doktora osobiście, osobiście obsługiwana, także jest wdzięczna, myślę, nie tylko mama, ale wszyscy, wszyscy pacjenci, którzy przez ten oddział przeszli. Ja jako starosta nowo wybranej rady bardzo się cieszę, myślę, że będziemy dobrze współpracować na szczeblu powiatu i nie tylko na szczeblu powiatu. Życzę wszystkiego najlepszego i pozwólcie Państwo skromny upominek, list gratulacyjny od starosty i zarządu i tu skromne kwiatki na ręce pani prezes i pana prezesa. Proszę przekazać najlepsze pozdrowienia naczelnemu prezesowi. Cieszymy się, że jesteście z nami i życzymy jak najlepszej współpracy. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, jak już mówimy o listach, to chcę tylko nadmienić, że zostali zaproszeni i bardzo chcieli być, ale uniemożliwili im to obowiązki pani poseł do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej Krystyna Skowrońska, jak również pani wojewoda województwa podkarpackiego i nadesła, nadesłały obie panie listy na tą okazję, ale nie będziemy ich może czytać publicznie, żeby nie przedłużać uroczystości, będą do wglądu dla osób zainteresowanych. Teraz poproszę pana marszałka województwa podkarpackiego Władysława Ortyla o powiedzenie paru słów.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja oczywiście też bardzo się cieszę z pozycji samorządu województwa podkarpackiego, że Polsko-Amerykańska Klinika Serca coraz bardziej w Podkarpaciu się rozwija, tak trzeba powiedzieć. I to jest dobra wiadomość. Dobra wiadomość jest dlatego, że my oczywiście bardzo wspieramy uruchomiony, uruchamiany nowy kierunek lekarski na Uniwersytecie Rzeszowskim. I cieszymy się bardzo, że te doświadczenia też będą mogły być studentom przekazywane i to będzie się działo oczywiście bardzo, bardzo blisko. Chciałem bardzo serdecznie pogratulować rzeczywiście tego tempa, tych decyzji odważnych. Wiemy, w jakiej trudnej sytuacji ochrona zdrowia się w tej chwili znajduje, także takie decyzje podejmowane właśnie w takim trudnym czasie no, zasługują na szczególne gratulacje i oczywiście szczególną wdzięczność. Chciałbym, żeby oczywiście Klinika Polsko-Amerykańska też współpracowała z naszymi szpitalami wojewódzkimi i współpracuje. Cieszę się bardzo, że ta sieć um, tych wszystkich potrzeb, jeżeli chodzi o mieszkańców, coraz bardziej jest tutaj jak gdyby uszczelniana. I to wszystko dzieje się w takim dosyć ważnym momencie dla Podkarpacia, bo Regionalny Program Operacyjny, który został już wynegocjowany, podpisany, zainaugurowaliśmy jego wdrażanie, będzie też mógł wspierać oczywiście ochronę zdrowia, będzie mógł wspierać takie właśnie projekty, takie inwestycje, a będzie wspierał no, rzeczywiście takie, które mają charakter innowacyjny, które są nowatorskie, które wnoszą e, wszelkie nowe rzeczy do mm, obszaru związanego z ochroną zdrowia. E, Chciałem bardzo serdecznie zarządowi pogratulować i ten herb na pamiątkę tego naszego spotkania, herb województwa podkarpackiego. Przy tej okazji zawsze mówię, że on jest takiego cennego kruszcu, bo jest srebrny, ale jak będzie w dalszym ciągu się klinika rozwijała, to postaramy się o złoty i przekażemy go dla następnej ważnej inwestycji, niekoniecznie w Mielcu, chociaż też byś, byśmy sobie tego życzyli. Wszystkiego najlepszego z gratulacjami.
Dziękuję bardzo panu marszałkowi. Teraz poproszę o wystąpienie pana prezesa Jacentego Durpiewskiego jako głównego przedstawiciela, znaczy nas, głównego gospodarza tej imprezy.
Witam wszystkich. Ja bardzo się cieszę, że widzę tu całą masę ludzi, którzy byli zaangażowani w proces powstawania tej nowej kliniki, tego oddziału. Widzę dawne władze samorządowe, obecne władze samorządowe i widzę, że dzięki chęci tych wszystkich stron, czyli dyrekcji szpitala, Leszka Kołacza, e, samorządu, wszystkich tutaj zgromadzonych, udało nam się szybko, sprawnie zrobić coś, co innym zajmuje dużo więcej czasu i pochłania dużo więcej pieniędzy. Chciałem podziękować władzom, dyrektorowi szpitala za współpracę. Czasami nie było różowo, było ciężko, było czasami pod górę, ale dzięki Bogu i dzięki chęciom, że wszyscy chcieliśmy to zrobić, udało się coś otworzyć kolejnego dla lokalnej społeczności. Mamy nadzieję, że Oddział dalej będzie się rozwijał, może nawet szybciej. Planujemy na jesieni tego roku wymienić angiograf na trochę lepszy sprzęt, o trochę większych możliwościach. Wydaje się, że za chwilę pan doktor Woziankowski zacznie coraz więcej zabiegów robić bardziej zaawansowanych. Przynajmniej takie deklaracje składaliśmy, że staramy się zabezpieczać potrzeby lokalnej społeczności w zakresie kardiologicznym, tak jak tylko możemy w pewnym zakresie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za przybycie, za współpracę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tak, tak, to jest sala jednoosobowa, tak zwana izolatka albo tam sala dla V I P-ów, jak to zwał, to zwał. I tutaj już tak, tak będzie standard sali chorych, proszę bardzo, zapraszam. Także sale słoneczne, przestronne, zaopatrzone w węzły sanitarne, w szafę, wszystko według najlepszych standardów. Gazy medyczne, monitory, kardiomonitory, także pacjent ma zapewnione pełne bezpieczeństwo i, i komfort pobytu. Także naprawdę intymność, prawda? Nie, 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 nie.